Środa, dzień remontu wyłazu. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Niestety trzeba było się wziąć za ten wyłaz dzisiaj, bo jak wzięliśmy się za ten kosz, no to tutaj trzeba było też tą część rozebrać i jak zobaczyliśmy, jaka to jest dziura i tak dalej, no to nie było sensu tego zostawiać, więc dzisiaj bawimy się już tutaj z tym wyłazem. Widzieliście, jaka tutaj dziura jest, widzieliście, jak jest wstawione, także no tutaj Wadim już widzę, ja poleciałem też po styropian, trzeba było kupić, bo tutaj też trzeba tą ścianę docieplić, bo tam nie jest w ogóle docieplona. Troszkę włożymy, a tutaj całą tą półeczkę zabudujemy. Tutaj obijemy łatami, tutaj zrobimy też jeszcze rynienkę odwadniającą. Tutaj specjalnie jest ta łata wycięta, żeby ewentualnie te skropliny, które będą leciały tutaj z tego dachu, opływały sobie tutaj dookoła ten wyłaz. No i co? Nie będziemy też chyba już robić gotowego kołnierza, tylko wyrobimy sobie sami. Założymy to tak, żeby tutaj było fajnie i pięknie to zrobione. Dzięki temu będziemy mogli sobie tutaj odstawić rąbek i tą wodę tutaj z kosza przekierować tutaj w tą rynienkę tutaj. Może zrobimy ją nawet szerszą, tak żeby dostosować się do dachówki, żeby ta woda sobie fajnie odpływała, a nie leciała tutaj, bo tutaj ktoś mi zasugerował w komentarzach, żeby tutaj całej wody nie prowadzić z kosza pomiędzy wyłaz a tą ściankę, więc tak fajny pomysł, fajna sugestia, więc pewnie tak zrobimy. Tyle.